Dzień dobry, zapraszam na film. Dziś ogolę się mydłem Extro o zapachu różanym. Legno di Rosa, czyli drewno różane. Mydło pachnie różanie. Różanie mydlano i jest dość miękkim mydłem. Widać tu na nim takie pory. Normalnie nowe mydło Extro jest praktycznie cały słoik, ale z czasem ono osiada. Producent prawdopodobnie spulchnia czymś, także jeżeli kupicie mydło i będzie go pół, no to nikt z niego nic nie wyciągnął, po prostu tak ono ma. Mydła jest 150 ml. No właśnie, podawane są mililitry, a nie gramy. Nieważne. Mydło mam już w misce, doleję trochę wody. Pianę będę robić syntetykiem Yaqi. Napisane 24, a tak naprawdę to jest 26 na 52-53 mm. Włosie tuxedo, czy tuxedo, jak to tam się czyta. Mięciuteńkie, ale z trochę lepszym kręgosłupem niż ma Plissoft, na przykład Razoroka. Do golenia dziś użyję maszynki Merica. Merica od West Coast Shaving. Fajna maszynka, bardzo ładnie zrobiona. Ze stali. 98 gramów waży, dokładnie 98,1. Tak to bydle wygląda. Rączka fajnie radełkowana jest, tylko poprzecznie. I tu ma magnesik. Magnesik, którym wyjmę żyletkę Kyone. Cyk. <laughs> Taka zabawka. Ogolę się żyletką Kyone, bo wcześniej goliłem się rapirą i efekty były niesamowite. Maszynka jest średnio agresywna jak dla mnie, ale bardzo skuteczna. Kyone jest chyba kapeczkę szersza od zwykłych żyletek, więc ekspozycja będzie większa. No i większa skuteczność jeszcze bardziej. Agresja może też wzrośnie. Bardzo realne, że się pochlastam. Zobaczymy. Mydło już trochę odpuściło z siebie. Zarost jest trzydniowy. 2,5-3 dni jakoś tak.
Dobiorę trochę wody. O, pies sąsiadów szczeka. Bardzo mi się rączka podoba w tym pędzlu. Taka niebieściutka. Jeszcze wody. Używam tego pędzla chyba trzeci raz, czy czwarty. Jestem zdziwiony, bo Plisoft ani ten Silver Fibre z myle nie żrą piany, a ten potrafi. Nabije się w misce mało, a jest czym się golić. Chyba się sprawdzi do twardych mydeł ten pędzel bardzo dobrze. Pianka się wyrabia. Miska to oczywiście fine. Tej tureckiej mało używam, jest za mała, niestety. A w smoczej szkoda włosia. Smocza to tylko na świnie i konia. Jakiś kawałeczek mydła mi się z dna oderwał. Wydaje mi się, że kręcenia już wystarczy. No jeszcze trochę przemolestuję. Piana raczej puszysta niż kremowa, taka śmietanowa. Lekko błyszcząca. Zaczyna się ciągnąć. Będzie. No co, bryle w dół.
A nie powiedziałem Wam jeszcze, co będzie po goleniu. Jako że mydło o zapachu różanym, to będzie woda Rose of Bulgaria. I może się jeszcze perfumikami psiknę. Moczę twarz i zaczynam się za pierwsze przejście. No, trzeba zobaczyć, co ta bestia z piękną flagą potrafi i z magnesikiem. <laughs> Żyletka ciągnie jak derby zielone. Wezmę drugą. No jeszcze mi się tak z żyletką Kyone nie zdarzyło. Ciekawostka dropsa. Kilka pudełek już tego zużyłem. Zadowolony z nich zawsze byłem. A tu niespodzianka. No, idzie elegancko.
Ta paskuda idzie do piekła. Polecam takie pudełeczka. Mydło zostawia film bardzo śliski. W ogóle poślizg podczas golenia też jest bardzo dobry. Nie powiem Wam, ile to mydło kosztowało, bo nie pamiętam. Kupiłem je Stanisława na standoshop.pl już jakiś czas temu. No, jest bardzo dobre. Przed wakacjami jakoś kupiłem. Może w wakacje. Nie wiem, czy Wam mówiłem, sklerozę mam na tych mydłach Extro. Jest narysowany osiołek, bo mydło zawiera ośle mleko. Poślizg jest świetny. <laughs> Niesamowity film. <laughs> Konkret. Materiału ale za dużo. O. Jest i tradycja.
Jejciu, ile piany. Średnio się ciągnie, nie? Nawet bym powiedział, że słabo, ale poślizg daje rewelacyjny. Nie ma się co pierdołami przejmować. Żyletka fajnie trzymana za gębę. Pod włos. Nic nie drga. Maszynka jest bardzo cicha, fajna.
Trochę trwało to spłukiwanie smalcu. Nie no, film zostaje niesamowity. Ciekawy jestem, czy inne zapachy też taką mają fajną bazę. <clears throat> Przepraszam. Zarąbiste mydełko. Muszę sprawdzić, ile kosztowało. Po goleniu. Rose of Bulgaria. Oczywiście musi być na bogato. Zapach cukierkowo-różany, jak taka galaretka różana. Fajny. Pewnie się spytacie, a męskich nie było? <laughs> No i coś, żeby jeszcze. O, zapach identyczny. To co? Ogolony, zadowolony. Tu się dziabłem, ale to jak czułem, jak goliłem to miejsce. No tak, to wszystko równiutko ładnie. Ogolony na PN10, po prostu super. Chyba ją ci Japurek nie oddam. Tak, bo sprzęt jest od Japurka. Bardzo dziękuję za pożyczenie. Super. Dobra, wystarczy tego dobrego. Dziękuję za oglądanie, za lajki, suby, których coraz więcej, co mnie cieszy. I tyle. Wszystkiego dobrego. Miewajcie się. Cześć Wam. Hej.